Cześć! Zastanawialiście się, jak zrobić pompę ciepła z klimatyzacji? Są już takie przykładowe instalacje w sieci pokazane. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jak to wygląda cenowo, czy to w ogóle jak to się wykonuje, jak ze zużyciem prądu, bo to, że dane rozwiązanie jest dobre, to nie oznacza, że ono jest w 100% najtańsze w eksploatacji. No, narysujemy sobie schemat, jak to zostało wykonane. No i w połączeniu z firmą KAJ-Instalacje pokażemy Wam to realnie, jak to wygląda w malutkim domku letniskowym i gdzie były największe problemy.
Zaczynamy od zakupu urządzenia.
Tutaj zobaczcie tak na szybko, pierwszy lepszy, no tu mamy akurat zastosowane Rotenso, zwykła klimatyzacja typu split, koszt Allegro tu już nie weryfikuję, bo są i droższe, i tańsze, to jest uśredniając cena brutto. I teraz tak, kupując przez Allegro to oczywiście musi być certyfikat montażu, najlepiej to kupić z montażem albo kupić z oświadczeniem sprzedawcy. Wtedy sprzedawca musi Wam wypisać oświadczenie, a Wy musicie w tym oświadczeniu wskazać, kto Wam tą klimatyzację czy pompę ciepła typu powietrze zamontuje, bo to kontroluje Urząd Dozoru Technicznego. I teraz tak, przyglądając się kosztom, tu mamy ceny brutto, no netto nie liczymy, tu oczywiście też w dużym skrócie. Klimatyzacja, okablowanie, freony, czyli tutaj musimy mieć jeszcze instalację freonową, okablowanie elektryczne, taki koszt przybliżony w cenie brutto, zakładając, że nie mamy więcej instalacji niż 5 metrów. Wymiennik, no wymiennik freon, woda, czyli taki wymiennik będzie kosztował około 550 zł. Koszt montażu, regulacji, no ta pozycja jest mega, mega uproszczona, bo weźcie pod uwagę, że to jest taki artystyczny montaż, że tak bym to wyraził. Nie każda firma będzie chciała wykonać taki montaż, więc ten koszt to jest mega przybliżony. Niektóre firmy może nawet i w ogóle będą się chciały podjąć, no chyba, że macie taką wiedzę i umiejętności, że jesteście w stanie wykonać samemu taki montaż, to wtedy tego kosztu nie ma. Natomiast no to tak jest duże, duże założenie. No zawór trójdrogowy i czujnik przylgowy. No tutaj chodzi o zawór trójdrogowy, który będzie nam rozgraniczał ciepło kierowane albo na zbiornik ciepłej wody użytkowej, albo na grzanie ogrzewania podłogowego, no to żeby go zastosować w priorytecie, musimy jeszcze zastosować czujnik przylgowy. I na czujniku przylgowym będziemy określać temperaturę w zbiorniku CWU i tutaj zawsze tym priorytetem będzie utrzymywanie wody w zbiorniku. Dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda instalacja bez takiego rozdziału. Jest to tylko instalacja, która jest wykonana na potrzeby grzania domku letniskowego. No i tutaj suma oczywiście, no tak to mniej więcej wygląda. Ten koszt, mówię, jest mocno, mocno ruchomy. Weźcie pod uwagę, jakby to było plus minus pompa o mocy 5 kW. Co do samej instalacji. Trzeba rozebrać całą jednostkę wewnętrzną i takie elementy jak płyta, siłowniki lameli, czyli tych lamelów, silnik wentylatora, który jest schowany gdzieś chyba w tym miejscu albo w tym miejscu. To wszystko trzeba rozebrać łącznie z tym panelem, z tym wyświetlaczem. Rozbieramy i przenosimy do takiej oto puszeczki. Moduł na podczerwień, czyli moduł, który będzie słuchał się tego pilota, który jest prawdopodobnie gdzieś w tym miejscu klimatyzacji albo tutaj pod tym panelem schowany, trzeba przenieść po prostu gdzieś w to miejsce, bo sterowanie będzie już tylko z pilota. Są dedykowane rozwiązania, gdzie dokupuje się do tej jednostki wewnętrznej kartę taką komunikacyjną po BMS-ie, albo rozszerza się działanie poprzez aplikację na Wi-Fi. Już każdy klimatyzator to posiada, więc wtedy wszystko można sterować online. Następnie co do samej instalacji. Agregat. Najpierw to wszystko jest kierowane na wymiennik freonowy, freonowo-wodny. Później zasilanie wychodzi i to jest ten zawór, o którym Wam mówiłem, zawór trójdrogowy, który będzie decydował, co grzać. Czy najpierw grzejemy ciepłą wodę użytkową, czy grzejemy już ogrzewanie podłogowe, czy to jest rozdzielacz ogrzewania podłogowego. I wtedy to na podłogę. Ten zawór trójdrogowy, on będzie sterowany na czujniku przylgowym i jest zwierno-rozwierny. Jeżeli tutaj będzie temperatura utrzymana na poziomie 55 stopni Celsjusza, albo można dać go w ogóle gdzieś tu nawet na powrocie, to wtedy siłownik zwiera czy też rozwiera i ciepło jest kierowane już potem w tą stronę.
Na ogrzewanie podłogowe. Czyli tutaj taki zbiorniczek, nie wiem, jak sobie będzie 120 litrów z dużą wężownicą, żeby to wszystko zagrzać. I cała sekcja sterująca jest ukryta w tej puszce rozdzielaczowej, a pilot nam wysyła do tego sygnał. Taki mega prosty schemat instalacyjny, jak to powinno wyglądać. Co do samego zużycia prądu, no to już nie jest tak efektywnie, ale generalnie nie jest źle, bo przy ogrzewaniu podłogowym, przy temperaturze maksymalnej na zasilaniu 36 stopni na podłogę, to jest maksimum. I tutaj należy już podkreślić, że największym problemem tej instalacji to jest wyregulowanie, ale do tego tematu zaraz sobie wrócimy, pokażę Wam to na schemacie, o co w tym wszystkim chodzi. Natomiast zużycie jest na bardzo porównywalnym poziomie, co zwyczajna pompa ciepła typu powietrze-woda. Natomiast pompa ciepła typu powietrze-woda będzie się tutaj no jasne lepiej zachowywać, ponieważ ma całą automatykę do tego dostosowaną. Wszystko jest skomponowane już pod klienta i uszyte pod klienta, więc tutaj przy zwykłej pompie ciepła nie trzeba się zastanawiać, jak ta logika pracy będzie pracować, jak z krzywą grzewczą, to jest wszystko już sprogramowane w pompie ciepła takiej zwykłej typu powietrze, woda. Natomiast tutaj w tym przypadku jest to problem, ponieważ musimy wiedzieć, w jakim zakresie to wszystko funkcjonuje i tutaj należy traktować tą instalację w ten sposób, że ona działa tak jakby najlepiej, żeby to ona funkcjonowała na maksa. Czyli uruchamia się, dajemy maksymalny zakres pracy grzewczej i ładujemy w to ciepło w ogrzewanie podłogowe, albo tutaj należy rozważyć ogrzewanie poprzez bufor. Zaraz już Wam to rysuję, jak to najlepiej zrobić. Natomiast tak jak wracając do tych kosztów, tutaj są bardzo, bardzo porównywalne koszty. Pompa ciepła z klimatyzacji będzie średnio według naszych obliczeń pobierała między 5 a nawet do 8% więcej energii elektrycznej niż to jest w przypadku zwykłej pompy ciepła. Na cyferkach to weźcie pod uwagę, że przy standardowym użytkowaniu domu, nie mówimy tutaj o domku letniskowym, tylko 1 do 1, czyli dom mieszkalny versus dom mieszkalny, tylko że zmieniamy tutaj różnicę pompa ciepła, powietrze, woda albo pompa z tej klimatyzacji. No to w przypadku standardowego domu Koszt to był 4000, około 4000 kilowatogodzin w roku na grzanie wody i grzanie domu. W przypadku tego rozwiązania, no to już tak jest, tak jak mówię, do tego należałoby doliczyć z 5 do, no myślę nawet tak realnie do 10%, weźmy pod uwagę, że jeszcze tam parę rzeczy nie jest liczone, czyli jak pompy obiegowy, czy tam też elektronika. Także na pewno tutaj pompa ciepła z klimatyzacji będzie trochę więcej prądu pobierała. Jest na to rozwiązanie, już Wam pokazuję. A mianowicie takie oto to rozwiązanie. I cała koncepcja chodzi o to, żeby jak już korzystamy maksymalnie z pełnej wydajności grzewczej tego klimatyzatora, pompy ciepła, powietrze, to jak już będziemy mieli utrzymaną tutaj temperaturę w zbiorniku na stabilnym poziomie i zawór przełączeniowy nam ustawi już zasilanie na układ grzewczy, no to ładujemy bufor. I w takim właśnie na takim działaniu, czyli maksymalnie ładujemy bufor i urządzenie wtedy może pracować sekcyjnie, czyli ładuje zład wody bufora, natomiast się wyłącza i to ciepło jest dalej kierowane na ogrzewanie podłogowe, czyli można sobie tak to ustawić, harmonogram pracy, że urządzenie pracuje, tak już Wam sumarycznie mówię, przez 12 godzin w ciągu doby, a przez 12 godzin bufor, przez 24 godziny bufor to wówczas rozładowuje i wtedy jest no 50% zużycia, tylko ten bufor musi być powierzchniowo dobrany do zładu wodnego i do rozbioru. Więc to już jest kalkulator. Jeżeli byście chcieli takie przeliczenia, jaki bufor zastosować przy takim działaniu, to odezwijcie się w komentarzu. Mam przygotowany taki specjalny kalkulator, gdzie jestem w stanie Wam to szybko przeliczyć, jaki bufor powinien być i w jakim czasie chcemy go rozładowywać i w jakim czasie chcemy go ładować. I wtedy ładnie nam tutaj wychodzi, czy to ma być 300 litrów, czy tam będzie 100 litrów, czy więcej, czy mniej, to w zależności jak mamy powierzchnię grzewczą budynku. Także no to jest w zasadzie największe wyzwanie tego rozwiązania, jak to wszystko wysterować, jak to wszystko wyregulować, żeby logika pracy tego klimatyzatora była dostosowana do tego działania hybrydowego i do grzania ciepłej wody użytkowej i do grzania powierzchni domu tutaj przez ogrzewanie podłogowe.
Do grzejników to by się średnio nadawało, natomiast jeżeli są powierzchniowo stosunkowo duże, no to czemu nie? To tak wymiennik podobny do ogrzewania podłogowego. Z tym, że ogrzewanie podłogowe lubi niskie temperatury pracy, co to się dla nas potem przekłada na zużycie energii elektrycznej. Tak to wygląda w dużym skrócie. A teraz przechodzimy do nagrania realnego, jak to wygląda w rzeczywistości. Pompa ciepła dla takiego domku letniskowego zrobiona z klimy. Na wymiennik automatyka wyciągnięta z jednostki, nawet się wentylatorek kręci, no i sterowanie ciach na buforek i rozładowujemy na ogrzewanie podłogowe. Piękna sprawa. Dziękuję, że dotarłeś na sam koniec tego filmu. Jeżeli interesują Cię podobne rozwiązania, takie kombinowane, trochę wymyślone, może coś z czegoś macie jakiś zużyty sprzęt, który, znaczy zużyty, istniejący, tylko chcielibyście go wykorzystać w jakimś innym działaniu, to dajcie znaka w komentarzu, będziemy tutaj zastanawiać się z naszymi tutaj inżynierami w firmie, jak zrobić proste systemy grzewczo-chłodzące i tak, żeby niewielkim kosztem to funkcjonowało na lata. Także tyle, podzielcie się opiniami. Jak jeszcze nie znacie naszego kanału, no to zapraszam Was do polubienia zwyczajnego. Nam to pozwoli kontynuować pracę nad rozwojem kolejnych rozwiązań, a w efekcie no, wrzucanie tego w sieć. I łączmy siły w przyszłości, może kto wie, wymyślimy jakieś wspólne, proste rozwiązania, gdzie będziemy mogli sobie to kopiować i przekazywać dalej. Dzięki, do zobaczenia, cześć.